Cześć, mamy w ostatnim czasie nagromadzenie spraw karnych związanych z kryptowalutami i tutaj pokażę Wam, jak to funkcjonuje w praktyce, to znaczy jak to wygląda w praktyce. Otóż kantorowcy rzadko, bo rzadko, ale zdarza się, że dostają te zarzuty karne za handel, bo zostają uwikłani świadomie bądź nieświadomie, ja zakładam, że naprawdę totalnie nieświadomie, ale w jakieś pranie pieniędzy. Jakie zarzuty się pojawiają? Zorganizowana grupa przestępstwa, oszustwo, pranie pieniędzy. To są te podstawowe zarzuty, które praktycznie mamy w każdym przypadku. I tutaj możecie zobaczyć na pierwszym slajdzie, jak wygląda takie przedstawienie zarzutów. Te przedstawienie zarzutów ma kilkanaście stron, bo dotyczy różnych czynów. Tutaj pokazuję Wam tylko pierwszą stronę i jeśli przedstawią Ci zarzuty, to możesz zażądać uzasadnienia. Prokuratorzy nie obrażają się za to, że się żąda tego uzasadnienia, ale chciałbym Wam też pokazać, jak jest ta kwestia uzasadnień rozwiązywana. Otóż na tym drugim slajdzie możecie zobaczyć, to jest całe uzasadnienie, czyli jak całe pismo ma kilkanaście stron, to tego uzasadnienia dostaje się zwykle na dosłownie kilka zdań, więc z tego uzasadnienia niewiele można otrzymać. Oczywiście, jeśli jest zastosowany jakiś środek zapobiegawczy, jeśli ma, jest zastosowane na przykład tymczasowe aresztowanie, to coś takiego można żalić. Samo przedstawienie zarzutów to nie oznacza, że już masz sprawę w sądzie, ponieważ czasami prokuratorzy również wycofują się z przedstawionych zarzutów. Formalnie jest tak, że najpierw przedstawiają ci zarzuty, później jest skierowany akt oskarżenia i dopiero w sądzie jest wydawany wyrok w tej sprawie. Kantorowcy często, często, rzadko, ale jak już się zdarza, to często mają przedstawiane te zarzuty, ale też często z tych zarzutów prokuratorzy się wycofują, jak orientują się, że ten handel w trybie P dwa P to nie jest żadna działalność przestępcza, tylko ktoś w naprawdę nieświadomy sposób jest uwikłany w jakiś proceder prania pieniędzy, bo robi te K Y C i tu jest właśnie ta ważna rzecz. Prokuratorom zawsze tłumaczymy, na czym polegają te środki bezpieczeństwa finansowego i dlaczego ta działalność jest legalna i jak oszuści wykorzystują legalnych handlarzy w trybie P dwa P do tego, żeby finansować swoją działalność. Czyli wy jako kantorowcy naprawdę zwracajcie uwagę na to, żeby robić środki bezpieczeństwa finansowego, prewencję, która jest moim pomysłem i nie wynika z ustawy, ale naprawdę prokuratorzy widzą, że to jest właśnie coś więcej niż wymaga ustawa. Niedawno usłyszałem z, od jednego kontrolera, że właśnie ta prewencja to jest, y, takie stosowanie wzmożonych środków bezpieczeństwa finansowego. No ale jak zadałem pytanie, ale to dlaczego G I F nie da tej informacji w ramach właśnie nie, bez personalizacji, że to musi być mój pomysł, ale dlaczego G I F nie daje komunikatu, że taką prewencję można właśnie stosować na rynku kryptowalut? No, w takich wypadkach, e, zawsze jest, że rozważymy taką informację, czy ją opublikować. No niestety te informacje nie są publikowane, ale naprawdę róbcie prewencję, dopytujcie, to jest jeden z mechanizmów prewencji, dopytujcie W jakim celu ludzie kupują te kryptowaluty. Zapytajcie, ile ma być bitcoinów docelowo, jaka jest najpopularniejsza kryptowaluta, czy osoba jest w kontakcie z kimś, z kimkolwiek. To są takie podstawowe rzeczy z tej prewencji i w ramach tej prewencji właśnie można sobie później pomóc i uniknąć tych, tego skierowania aktu oskarżenia, no bo niestety same zarzuty można dostać, no bo prokuratorzy są tak naprawdę związani z tym, co zrobią organy ścigania, czyli jak funkcjonariusze przeprowadzą sprawę. Tu Wam powiem jeszcze jedną tylko ciekawostkę. W ramach tej sprawy, tutaj jak zostały przedstawione zarzuty, to najpierw prokurator był bardzo negatywnie nastawiony do, tutaj, tutaj do, os-, do osoby podejrzanej, do mojego klienta, ale po przedstawieniu mu, i to naprawdę trwało dobre dwie godziny, jak funkcjonuje ten rynek P dwa P, to poszedł do funkcjonariuszy i można było usłyszeć przez, przez drzwi, jak, mówiąc wprost, trochę krzyczał, jak zostały przeprowadzone te postępowanie przygotowawcze. Zobaczymy, czy ostatecznie zostaną wycofane zarzuty w tej sprawie. Liczę na to, że tak, a nawet jeśli ten klient, no bo zdarzają się pewne takie rzeczy, nie zrobi super idealnie środków bezpieczeństwa finansowego, to ta kara nie powinna być aż tak dotkliwa, jak się to rysuje w przepisach, w przepisach karnych. Dzięki.